Zasada numer 6. Rozpraszacze i dystraktory. Pewnie znasz z autopsji sytuacji, kiedy pracujesz nad jakimś ważnym tematem, a tu nagle Twój współpracownik, znajomy, być może ktoś z rodziny pisze wiadomość. Smartfon się podświetla i zachęca Cię, aby natychmiast sprawdzić, co tam się dzieje w świecie elektronicznym. Sięgasz po niego niemal automatycznie, po czym okazuje się, że ten ktoś chciał podzielić się jakimś mało znaczącym wydarzeniem czy jakąś mało znaczącą treścią. Bo przecież jakby się waliło i paliło, to by zadzwonił, prawda? Powiem Ci coś, stosując proste triki jesteś w stanie oszczędzić minimum godzinę dziennie, a obstawiałbym w wielu przypadkach, że może to być nawet 2 godziny, a odnieść to do sytuacji, kiedy często mówisz, że nie masz na coś czasu. Pracę nad tą zasadą rozpocząłem standardowo od obserwacji samego siebie podczas pracy. Ćwiczenie to doprowadziło mnie do wniosków, że najwięcej marnotrawstw czasu mojego generuje w odniesieniu do maili oraz, co dzisiaj chyba nie jest zaskoczeniem, sposobu korzystania ze smartfonu i komputera. Główną moją obserwacją był aspekt tego, że mam nawyki, których już nie kontroluję, a które skutecznie utrudniają mi skupianie się na wykonywaniu jednej rzeczy, na przykład ciągła potrzeba monitorowania mojej skrzynki mailowej, mimo to, że to nie jest kanał do komunikacji natychmiastowej, wymagający natychmiastowej reakcji, lub reagowania na każde powiadomienia, których miałem, tak, dobrze słyszysz, miałem całe mnóstwo. I obserwując siebie na przestrzeni kilku tygodni, notowałem wszystkie elementy w powyższych obszarach, które zmniejszały moją efektywność. Pamiętaj, aby sobie to spisywać. To jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli będziesz starał się je zapamiętać, będzie Ci trudno wrócić do nich wszystkich. Finalnie zidentyfikowałem 3 obszary, w których zmieniłem zasady funkcjonowania i zaraz Ci o nich opowiem. Obszar numer 1. Powiadomienia. Słuchaj, wyłączyłem wszystkie powiadomienia na komputerze i smartfonie poza tak zwaną plakietką na ikonie. Nie mam dźwięków w ogóle, banerów, dymków i wszystkich innych powiadomień, które tylko stworzyła obecna technika. Wibrację w smartfonie mam ustawioną jedynie dla połączeń telefonicznych oraz SMS. Działam tak już parę lat i powiem Ci, że nic mnie nie ominęło, a przynajmniej o tym nie wiem. Znajomi i współpracownicy się nie obrazili, a zyskałem, nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, jaki komfort właśnie funkcjonując w ten sposób. Zaproponowałem również wprowadzenie w naszej firmie zasad komunikacji, to znaczy jaki kanał służy do jakiego typu wiadomości. I znajdziesz je w naszym x-komowym intranecie. Jeżeli jesteś osobą spoza naszej organizacji i słuchasz tego materiału, to sugeruję Ci, abyś stworzył takie zasady u siebie w firmie. Chodzi tutaj o uporządkowanie kanałów komunikacji, ich klasyfikację, kiedy i jakim należy się komunikować. Na przykład telefonu używaj tylko i wyłącznie w pilnych i ważnych przypadkach. Maila w momencie, kiedy sprawa nie jest pilna, ale wymaga analizy. A czatu na Teamsie, kiedy oczekujesz informacji od razu. Obszar drugi – maile.
Codziennie mam w kalendarzu zarezerwowany czas na odpisywanie na mejle. Robię to tylko i wyłącznie w ustalonych godzinach lub w wyjątkowych przypadkach natychmiast, jeżeli jest jakaś pilna sprawa, o którą ktoś mnie poprosi. Ciągle oduczam się nerwowego sprawdzania skrzynki pocztowej. Jest to już odruch po prostu i trzeba nad tym bardzo długo pracować, aby się go oduczyć. Jeżeli coś wymaga dłuższej analizy, rezerwuję sobie na to czas w moim kalendarzu, informuję nadawcę o terminie, kiedy zajmę się tą sprawą. Edukuję współpracowników w aspekcie zbędnego dołączania mnie na kopii maila. Proszę o usunięcie mnie, jeżeli widzę, że nie jestem potrzebny w konwersacji. Zwracam również uwagę, do kogo adresuję maila, a kto jest w polu do wiadomości. W innym przypadku często nie wiadomo, kto jest adresatem i od kogo oczekuje odpowiedzi, a kto powinien jedynie mieć informację. Pamiętaj, aby nie przesadzać z ilością osób dołączonych na kopii maila. Jeżeli w konwersacji zauważę, że dana osoba nie jest już konieczna, aby otrzymywać kolejne wiadomości, usuwam ją, informując ją wcześniej o tym. Każdy dzień zamykam w taki sposób, aby moja skrzynka była pusta. Jeżeli z jakiegoś powodu nie jestem w stanie tego zrobić i nie jest to możliwe, rezerwuję dodatkowy czas i odpowiadam na wiadomości dnia następnego. Jeżeli nie jestem w stanie odpowiedzieć na daną wiadomość, od razu informuję nadawcę, kiedy wrócę do niego z odpowiedzią i rezerwuję w kalendarzu czas na analizę tego tematu. Lub druga opcja to umieszczam sobie to jako punkt na mojej checkliście w konkretnym tygodniu, kiedy mam się tym danym tematem zająć. To tak naprawdę wyraz szacunku dla drugiej strony, jak również oszczędność mojego czasu. Nadawca, kiedy nie widzi odpowiedzi ode mnie, nie musi ponownie wysyłać wiadomości, a ja z kolei nie muszę dwa razy czytać tego samego i dwa razy kasować wiadomości. Obszar numer 3. Sposób korzystania ze smartfonu. Podstawowy element to fakt, że wyłączyłem wszystkie dźwięki i powiadomienia, zostawiając tylko plakietkę na ikonie. Wspominałem o tym na początku. Na smartfonie powiadomienia z wibracją mam ustawione tylko na połączenia i SMS. Tak, SMS. Nie, powiadomienia nie są ustawione w przypadku WhatsAppa czy innych komunikatorów. Co do zasady, w trakcie pracy zrezygnowałem z używania social mediów oraz komunikatorów z nimi związanych. Niektórzy z Was zapewne zorientowali się, że jak napiszą do mnie coś na Messengerze facebookowym na przykład, to mój czas reakcji często wynosi kilka albo kilkanaście godzin. Regularnie zmieniam również umiejscowienie ikon do social media na smartfonie, a na komputerze na przykład do klienta poczty. Chodzi o to, aby odruchowo w nie nie klikać, kiedy nie jest to konieczne. Utrudniam sobie również dojście do rzeczy, które powinienem uruchamiać świadomie, wtedy, kiedy faktycznie mam na to czas. Takim przykładem mogą być na przykład właśnie ikony od social media, które przeniosę na piąty ekran mojego smartfonu, przez co dotarcie do nich jest trudne w efekcie, albo przynajmniej trudniejsze. W efekcie pozwala mi to na wychwycenie tego momentu, kiedy chcę odruchowo uruchomić na przykład Facebooka, wtedy, kiedy niekoniecznie powinienem to zrobić. Jeżeli nad czymś pracuję, a dzwoni telefon, czasem zdarzy się, że nie odbieram, zawsze odpowiem SMS-em, że nie mogę w tym momencie rozmawiać, ale bardzo istotne, to zawsze oddzwaniam.
Ograniczam również do niezbędnego minimum komunikację w trakcie pracy przez SMS, WhatsApp i tak dalej. Często łatwo można popłynąć w dyskusję przy tego typu komunikacji, co będzie miało bardzo duże znaczenie w kontekście Twojej efektywności. Smartfon odwracam ekranem do dołu. Nawet możesz zobaczyć to na tym nagraniu. I jednocześnie odsuwam go jak najdalej od siebie, aby eliminować ten automatyczny ruch chęci sprawdzenia ekranu. To samo robię z komputerem podczas spotkań. Albo zamykam go, albo maksymalizuję ekran notatnika, by jedyne co widzieć to moje notatki. I co to powoduje? Powoduje to A. Większe skupienie, B. Większą obecność na spotkaniu, a co za tym idzie efektywność. Dodatkowo oddaję również takim zachowaniem dużo większy szacunek dla rozmówcy. Dzięki tym zasadom efektywnie zaoszczędziłem kolejne minimum 5 godzin tygodniowo plus dużo, dużo większy komfort psychiczny. Ten moduł zawierał wiele konkretnych trików optymalizacyjnych, dlatego ich listę znajdziesz w opisie tego filmu. Ja natomiast zapraszam Cię do kolejnej optymalizacji, która pobudzi Twoją kreatywność.